Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie tego pięknego dnia. Pozwoliłem sobie usiąść, bo dzisiaj mam trening i mi się nogi męczą. <laughs> One będą jeszcze miały się dzisiaj czym męczyć, więc na spokojnie, korzystając z tej pięknej pogody, z tej zieleni, radujmy się Chrystusem we wszystkim i radujmy się Nim, czytając Jego Słowo. Wczoraj mówiliśmy o powołaniu Piotra, o słowach Chrystusa, które On wypowiada do każdego z nas. Nie bój się, odtąd będziesz łowił ludzi. Weź sobie to do serca, człowieku. Nie bój się, odtąd będziesz łowił ludzi. I dalej czytamy od 12 wersetu, 5 rozdział. A gdy przebywał w pewnym mieście, był tam człowiek cały pokryty trądem. Kiedy zobaczył Jezusa, upadł na twarz i prosił go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Wtedy Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i powiedział: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast trąd go opuścił. Nasz Bóg jest miłosierny. On postępuje z nami jak z dziećmi. I On prowadzi nas zawsze najlepszą możliwą drogą. Jeżeli ty Mu zaufasz, to bądź pewny, że On ze wszystkim współdziała dla dobra tych, którzy Go kochają. I po prostu chroń się w Nim jak w twierdzy. Daj Mu się poprowadzić. Niech On stanie się twoim odpocznieniem, twoim ratunkiem, twoją jedyną nadzieją i ostoją. Jak to się ma stać? Musisz Go poznać i w Nim być, w Nim trwać przez Jego Słowo. I trwać w relacji z Nim. Zrozumieć to, że nie ma już czegoś takiego, że ja się teraz modlę, a potem nie. Że jak klękam na kolanach, to się modlę, wychodzę potem ze swojego pokoju i jestem wredny dla mamy, dla babci. Albo jestem w Chrystusie cały czas i przeżywam z Nim wszystko. Jestem z Nim sam na sam w swoim pokoju. Idę z Nim rozmawiać z mamą, idę z Nim rozmawiać z babcią, idę z Nim rozmawiać z nauczycielem w szkole. Idę z Nim do szkoły, na bieżnię, na boisko, na rower. Jeżeli ty zrozumiesz, że jesteś w Chrystusie, a On w tobie zrodzi tą świadomość, kiedy ty zaczniesz Go poznawać, to wtedy wszystko nabiera zupełnie innego kształtu, zupełnie innej barwy. Twoje życie zaczyna wyglądać zupełnie inaczej.
I to jest właśnie to. My mamy oddawać Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, a nie w religii i obrzędach. Jezus mówi, prawdziwi czciciele Ojca będą oddawać Mu cześć w duchu i w prawdzie. Duch to Bóg, Bóg jest duchem, Słowo Boże jest duchem, a Chrystus jest prawdą. W Chrystusie, będąc posłuszni Jego Słowu, w relacji z Nim, w Jego miłości, prawdziwie oddajemy cześć Ojcu. I to nie jest tak, że ty w pokoju jesteś z Bogiem, a poza pokojem już z Nim nie jesteś. To jest bzdura. Ty jesteś w Bogu nieustannie. I otwórz się na to swoim sercem, a zaczniesz z Nim przeżywać rzeczywistość. I będziesz robił wszystko to samo, co inni ludzie, ale ty będziesz doświadczał tego duchowo. I ten gość, on przyszedł do Chrystusa w swojej słabości, ten trędowaty, i poprosił go o pomoc, a Bóg mu pomógł. I on zrobi to samo z tobą. Tylko mu zaufaj, po prostu. Przyjdź do Boga tak jak ten trędowaty, z całą swoją słabością i zaufaj mu. Być może cię uzdrowi od razu, być może zrobi to w czasie, a być może cię nie uzdrowi, bo ma w tym jeszcze głębszy plan. Tylko ty musisz mu zaufać, zrozumieć to, że on ze wszystkim współdziała dla dobra tych, którzy go kochają. I niech on stanie się dla ciebie najważniejszy. Niech postępowanie w tej ufności będzie dla ciebie chlebem codziennym. Niech On będzie prawdziwym twoim pokarmem. I wtedy zobaczysz, jak te wszystkie rzeczy, które przeżywasz, kształtują ciebie i czynią cię podobnym do Jego obrazu, do Syna Bożego, do Jezusa Chrystusa. I zobaczysz Jego działanie, zobaczysz Jego prawdziwe cuda i znaki, które są dużo głębsze niż te widzialne w rzeczywistości cielesnej. On jest prawdziwym cudem, On jest wszystkim, czego ty potrzebujesz. I po prostu przyjdź do Niego i w posłuszeństwie za Nim idź. Potem przykazał Jezus temu człowiekowi, aby nikomu o tym nie mówił, i dodał: ale idź, pokaż się kapłanowi i ofiaruj za swoje oczyszczenie, jak nakazał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Lecz wieść o nim jeszcze bardziej się rozchodziła i schodziły się wielkie tłumy, aby go słuchać i aby ich uzdrowił z chorób.
I to jest niesamowite. Jezus go posyła na świadectwo, czyli aby inni w Niego uwierzyli, ale jednocześnie robi to w sposób bardzo mądry, bo jeszcze nie nadszedł czas na to, żeby wszyscy mieli go obwołać królem. On go posłał do kapłanów, aby dał za oczyszczenie, żeby oni zobaczyli, że coś się zmienia, żeby ci, którzy pozornie, którzy mieli być najbliżej Boga i pozornie są, a wcale jednak nie, zobaczyli, że czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże i ten Mesjasz, o którym mówią Pisma, o którym mówił Mojżesz, jest na ziemi i by w Niego przyszli i uwierzyli. Lecz wiadomo, wieść o nim jeszcze bardziej się rozchodziła i schodziły się wielkie tłumy, aby go słuchać i aby ich uzdrowił z chorób. A on odchodził na pustynię i modlił się. I to jest normalnie moje postępowanie, które ja chcę mieć w życiu. Jezus jest pokorny, cichy i pokornego serca. Bóg przez Niego, On jest Bogiem, On sam uzdrawia chorych. Posyła ich, żeby świadczyli, a jak oni przychodzą, to im usługuje i potem znika. Znika. Idzie na pustynię i modli się. On robi wszystko na chwałę Ojca. I ja chcę wszystko czynić na chwałę Chrystusa. Nie chcę, żeby to zatrzymywało się na mnie. Ja wiem, że wy widzicie mnie, o, bo Janek gada, ale miejcie mnie gdzieś. Tu nie chodzi o mnie, tu chodzi o Jezusa Chrystusa, o Jego Słowo. Ja jestem tylko drogowskazem, przekaźnikiem do Niego. Jak czytam Ewangelię, to widzę, że Jezus robił bardzo dużo rzeczy, ale On bardzo dużo czasu spędzał sam na sam z Bogiem. On się chował na tej pustyni. On tam tygodniami siedział. To nie było tak, że on... My to czytamy, to są 3 lata. To się nie wydarzyło tak. Tak samo czytamy Dzieje Apostolskie, to całe życie Pawła jest. Całe życie. A my myślimy, że to się wydarzyło w 2 miesiące i chcemy wszystko szybko robić. No nie. U Jezusa to wszystko grało. Był czas na służbę, czas na miłość, czas na Ojca. I On był prowadzony. On nie robił nic sam od siebie. On robił tylko to, co mówił Ojciec i Ojciec był dla Niego najważniejszy. I ten czas. A On odchodził na pustynię i modlił się. Jak tego nie ma w naszym życiu, to nic nie ma. Nic. Nic. Po prostu nic.
Muszę zadbać o ten czas. Muszę się wyrwać jakoś tak. To jest bardzo potrzebne. Jak masz takie same refleksje, no to nie gdybajmy, tylko to zróbmy. Ja już mam dosyć jakiegoś tej sztucznoty takiej. Ja cię kręcę. Cichość i pokora. Nie nakręcajmy tutaj jakichś niepotrzebnych spirali, ale niech wszystko wypływa z relacji z Ojcem. Amen. Wiecie co? Ja dzisiaj już skończę nagrywać i idę do Ojca, bo już wewnętrznie nie mogę. <laughs> Niech Chrystus was prowadzi. Czuję, że potrzebuję teraz czasu z Nim bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Z Bogiem.